Przygotowania do Made in Misji.
Misiek zniknie.
Jestem po delikatnym treningu, wiecie, żeby być troszkę ogrzany.
Chodź tu!
Bo wiecie, ja nie będę się rozdrabniał, tylko woda z lodem. Tak jak to powinno być, a nie jakieś mycyje, jakieś letnia woda gorąca. W kulki tu lecą wszyscy. To ma być hardcore. Rozumiecie? A hardcore to wygląda tak. Zrobię pewien myk. Dlaczego? Dlatego, że cały czas mi mówią, że po saunie, czyli po treningu, nie wolno się oblewać z góry do dołu, nie? Bo to mózg coś tam, wiecie. Tylko trzeba oblewać się od nóg, tak? Do dołu, żeby na serce nie padł. A więc mam tu takich swoich pomagaczy.
Ojej!
Ogólnie to jest nas powyżej 4, także to jest, powiem wam, grupa, tylko nie przestępcza, żeby nie mylić, nie? Bo to każdy od razu będzie mówił, że jakaś tylko grupa wiaderkowa. I ta grupa wiaderkowa zaraz mnie załatwi. A więc, słuchajcie, żeby nie było.
Wiole.
Tamto, co wam wcześniej pokazywałem, to tak stałem sobie, wiecie, cały dzień, nie? Tutaj trochę krócej, pół dnia, nie? Ale Atanda już nie wjeżdżała, bo już się bała, jak z karaty waliłem, to była masakra. A więc, tak sobie stałem, ZK. Tak sobie stałem ZK i medytowałem sobie. No a teraz czeka mnie zimna ta kąpiel. Poprosiłbym.
Teraz
No dajcie, dajcie.
Walcie!
okropł mnie kurwa.
Słuchajcie, powiem wam coś szczerze, nie? Żeby nie było, że się wywróciłem, nie? Ale to specjalnie miało tak wyglądać, że ekipa wiaderkowa mnie znokautowała. No i niestety mnie znokautowała. A więc misja wykonana.
Jak piękno!
Nie będę się rozdrabniał tam trzema osobami, tylko wiecie, o co chodzi. Ja jestem mocny, nawet jak się zbiorą w piątkę czy w szóstkę, to sobie dam radę. A więc nominuję mojego przyjaciela Damiana Jonaka. Damian, I love you! Nominuję Sokoła i Marysię. Marysia, mam nadzieję, że dalej będziesz lubić. No po prostu domagają się dziewczyna, a ty jesteś taka dziołcha, więc wiem, że dasz radę. Oczywiście Marysia i Sokół to jako jedność, tak? Zakochana para, Jacek i Barbara, te sprawy. Nominuję mojego trenera, za co będę, Piotra Łapina, najlepszego na świecie trenera, za co będę miał przesrane i pewnie będę dojeżdżany na treningach. Cóż zrobić, trudno kondycji, powiedziałem, że mam bardzo dużo, także dam radę. Nominuję Przemka Saletę, bo go nominuję, tak? No. Nominuję Grzesia Proksę, mojego kochanego kolegę, z którym dzisiaj rozmawiałem. Grzesiu, mam nadzieję, że nie będziesz miał mi tego za złe. Pamiętajmy, że to jest bardzo szczytny cel. I nominuję, co by Sokół, prawda, i Marysia nie czuli się osamotnieni wśród sportowców, grupę taką Zespół bardzo znany w Polsce, a więc firmę, która stworzyła mi piosenkę do wyjścia do ringu. A więc nominuję Boskiego i Tatka. To by było na tyle. To byłem ja, Jarząbek.